Witajcie. Tutaj Katolik gra, czyli Tomasz. E, krótko wam opiszę, opiszę sytuację, jaka jest teraz u mnie w Wiedźminie. Mam poziom poziom ósmy. Szybko może przejdziemy na postać. E, zainwestowałem i tak będę robił w szermierkę, tak? Szermierkę i w znaki. Te dwa. Szermierkę, znaki i okazjonalnie zdolności. No to mam na razie, widzicie, na czwartym poziomie już e, szybki atak, mocny atak, pierwszy poziom. Tutaj mam technikę szkoły kota, rytm dobowy i zainwestowałem e, w znak Queen, czyli tą tarczę. E, <clears throat> No i dobrze. Jechałem właśnie w celu zrobienia misji głównej. E, e, zaraz jeszcze wam szybko to pokażę, zilustruję tutaj. Hmm, chyba to było Panie Lasu, to, to jechałem zrobić, tak? E, I chciałem dla was właśnie to nagrać, ale w międzyczasie tutaj, jak jechałem, przez kapli- koło kapliczki wilki zaatakowały kogoś, nie wiedziałem, kto to jest, to się okazało, że to jest pies. No i z fabuły wynika, że chyba chce, nie jest zdziczały, chce, żebym chyba gdzieś, żebym za nim podążał i, i tak z fabuły wyniknęło, że mam za nim podążać. Znaczy, no nie muszę, no ale taki jest plan. Będę za nim podążał, zobaczymy, gdzie mnie zaprowadzi. Może weźmiemy konia. Jeszcze mam, aha, jeszcze słuchajcie, miałem obciążenie często za duże. Miałem przyjść. O, widzicie, jak on się zablokował w drzewo. Dobra, obciążenie miałem, udźwig, tak, sześćdziesiąt. Kupiłem Yuki i do konia i teraz mam dziewięćdziesiąt. To automatycznie, jak kupicie Yuki, to automatycznie wam się zwiększa obciążenie. Dobra, gdzie jest ten koń teraz? Także nic nie musicie robić, tylko wystarczy, że kupicie. Mam tam lepsze miecze, unikatowe. Miałem wiedźmiński miecz w międzyczasie zrobiony. Jest to.
Naprzód!
Dobra, idziemy. Także tak pomyślałem sobie, że może będzie z tego jakaś ciekawa misja poboczna. Zobaczymy. W międzyczasie też, słuchajcie, walczyłem z, e, żeby was nie skłamać, z wilkołakiem. O, no, już mam ten poziom najtrudniejszy. On się nazywa chyba Krew i Pot. Nie, nie, to jest inny, to ten wcześniejszy.
Jedziemy!
Zaraz, zaraz.
No już.
To zobaczę. Już, będąc dokładnym. E, krew, pot i łzy, tak. To nie, to, to droga ku zagładzie, tak, na tym. Tamte. Droga ku zagładzie, na tym cały czas gram.
Jedź, Płotka!
E, no i co? Walczyłem, słuchajcie, z...
Z wilkołakiem.
No już, już.
E, nie wiem, z czterdzieści minut. Bo tam on miał jeszcze trzech, trzy wilki były wokół niego. Chyba tutaj nas prowadzi piesek. I zaraz jeszcze
O!
wrzucimy sobie znak Queen. Eee... A, to są na prostym
Coś niedobrego zdarzyło się w środku.
łatwy poziom.
Lepiej wejdę tam i sprawdzę.
Okej, dobra, wchodzimy, zobaczymy, co tu jest. Eee, a, albo nie, jeszcze wam pokażę tylko mm, bestiariuszu. W międzyczasie, słuchajcie, walczyłem z istotą. Gdzie ona jest? Pióry to może jest. Tak, z leśnicą. No i z tym potworem walczyłem, żeby was nie skłamać, ponad godzinę. Kilka razy, kilka, kilka powtórzeń. Ja byłem na poziomie ósmym, tak jak teraz. To dopiero niedawno skończyłem, a ten potwór był na poziomie dziesiątym. I przypominam, że to jest level droga ku zagładzie. Czy tam, czy tam ku zagładzie, tak? I było naprawdę ciężko. Trzeba było uważać, trzeba było, musiałem używać znaków, musiałem używać um, tych olejów na, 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 na miecz. I to kilka razy, bo on się później zużywał. Później jak w ogóle bez, bez oleju nie wchodziły ciosy, jeszcze bez tego znaku, znaku Yrden, nie, nie miałbym żadnych szans, bo to był taki, to jest taki jak duch. Jak był w tym znaku, w tym takim okręgu, ja wtedy dopiero mogłem mu zadać obrażenia, a jak miałem jeszcze ten olej, e, nasmarowany miecz olejem przeciwko tym e, upiorom, to dopiero w ogóle jakiekolwiek zadawałem obrażenia. I jeszcze, słuchajcie, jest taki dziwny, gdzie on jest? Skrzekacza też zabiłem. O, to jest taki duży potwór. To on to, troszeczkę z nim walka była podobna, wyglądała do gryfa. Skrzekacz. Także naprawdę to są tacy mini bossowie, ale naprawdę są potężni. Też z nim, mi, z nim zajęło mi chyba za trzecim czy za czwartym razem go pokonałem. Też na tym. No ten, w ogóle nie zmieniam. Teraz jak wziąłem na ten najtrudniejszy poziom, tak cały czas gram. No i jest, jest, jest ciężko. Jeżeli chodzi o takich przeciwników tutaj, jak widzicie, to nie jest aż tak ciężko.
Ale jeżeli, no jakoś dałem sobie radę, da, da, daje się radę nawet z tymi bossami na wyższym poziomie, tak jak ja to zrobiłem. Tak, ale trzeba naprawdę uważać, co zauważyłem między jednym a drugim, tak, między tym poziomem, poziomem em, droga ku zagładzie, tam krew, pot i ja nie wiem, i łzy, już nie pamiętam. To, to, to zauważyłem, że przeciwnicy dużo bardziej parują ciosy, i, a przede wszystkim blokują. Także to nie jest tak, że będziecie atakować ci, ci na waszym poziomie, tak, albo wyżsi, ci słabsi, no to, no to trochę to inaczej wygląda.
Wygląda na to, że nikt tu już nie mieszka.
Dobrze, zobaczmy, co pies chciał tutaj nam pokazać, bo ewidentnie on nas tutaj przeprowadził. Zobaczmy, co tu się stało. O kurczę, zobaczcie. Chyba została zabita przez tych bandytów dziewczyna. Dobra, zejdziemy na dół. Chyba tu się da.
Coś jest pod deskami. Może uda się je zdjąć albo wyłamać.
A nie. Pamiętnik. Połykacze płomieni. Mhm. Ukończyłem. Eee, także zobaczmy jeszcze tylko... Wydaje mi się, że to była jakaś jeszcze książka. Trochę tego już mam, prawda? Hmm. Nie, no wydawało mi się, że tu gdzieś książka była. Jeszcze ja ją znalazłem. Warto tutaj czytać w ogóle. Ja to miałem książki, posprzedawałem, bo z tego co widzę, to już nie warto je trzymać. Jak się znajdzie, przeczyta, można je sprzedać, żeby nam nie zalegały. A jak się przeczyta, no to ja, ja nie czytałem, woziłem je niepotrzebnie, co się okazało. Eee, zaraz zobaczymy. Zaraz, zaraz. O, są lepsze buty. O, widzicie, lekka zbroja, tak jest. To weźmiemy, porównamy jeszcze. Tak. Większy glif akcji. Aj, szkoda. Eee, dobrze.
Aha, jeszcze zobaczcie, mam unikat. Niedawno dopiero co znalazłem. Nawet nie wiem gdzie. Ten jest gorszy, ten jest gorszy, ten... Ten chyba wcześniej używałem. Hmm. Eee, dobrze.
Hmm, pies uciekł.
Psa nie ma, tak. I dobrze, strzałka mi pokazuje odszukaj wiedźmy w tamtym kierunku. Trochę to jest dziwne, bo... Mm, no jest łódź. Co jest dziwne, już wam tłumaczę, bo na mapie nie widziałem w ogóle. Chyba zniszczona, nie, nie zniszczona. Nie mogłem zobaczyć na mapie, gdzie mam płynąć, gdzie mam iść w sumie z tymi wiedźmami, gdzie jej szukać. Ale zaraz zobaczę jeszcze. Może po prostu przeoczyłem. Zdarza się. To wynika, że to gdzieś tu, tak? No i zobaczcie, nie ma. Nie wiem, gdzie to mi wskazuje. A nie, o tu. Okej, panie lasu, dobra, jest. Powiem wam, że... O, ale fajne drzewo, widzicie? Prawej. Jest duża przyjemność spływania, niesamowita frajda. Czuć, czuć tą, ten, ten wiatr, tą wodę, klimat, no naprawdę jest coś fantastycznego. Także cały czas, jak już zmieniłem sobie ten poziom, cały czas grałem na tym poziomie najtrudniejszym. No i jest, jest ciężko, trzeba bardzo uważać, taktycznie podchodzić do, do każdej walki. To jest tak, że na przykład czasami zginę mom- mom- momentalnie, tak? W ciągu, nie wiem, minuty, trzydziestu sekund, w ogóle nie zadając obrażeń przeciwnikowi. Tak było. A następnym, za drugim podejściem od razu go zabiłem. Także chwila dekoncentracji i, i no i się ginie, tak? Już ja, ja już tak kilka razy zginąłem. Tam są jakieś tam drobne błędy y, dla mnie, które można by troszeczkę to usprawnić. E, zaraz wam powiem jakie. A to chyba już o tym mówiłem. E, jak Geralt walczy, to ma miecz, prawda? Chociaż ja O, zniszczyłem łódź, dobra. Troszeczkę. I czasami wychodzi z tego trybu, wiecie? Z tego trybu walki, tak? Jak przeciwnik odejdzie. I to jest dla mnie trochę niedobrze. Ja wolałbym mieć nad tym kontrolę, kiedy z trybu wyjść, a kiedy w niego wejść. wejść. Ja mogę w niego wejść, na przykład teraz, prawda? Schowam, wychodzę z niego, ale jak on automatycznie też wchodzi w tryb, jeżeli jest przeciwnik blisko, co jest w sumie okej. O, jakieś zadanie. E, zaraz odejdziemy, żeby nam nie przeszkadzał, bo chcę wam coś powiedzieć. Słuchajcie, walczyłem z wilkołakiem. <clears throat> To może był, błąd był taki. I, I on wyjął, wiadomo, miecz. Ja tam musiałem się troszeczkę od niego oddalić, żeby się zregenerować, żeby się przygotować do tej walki. Tak, tak na raty podchodziłem do niego, czyli trochę mu zabrałem życie, później musiałem znowu z nim walczyć. Tam były wilki tak naprawdę wokół tego wilkołaka, dwa czy trzy wilki. Chciałem najpierw się tych wilków pozbyć, żeby z wilkołakiem walczyć. One ciągle krążyły ra- razem wokół niego. No i jakie było moje zdziwienie, jak do mnie podbiegł wilkołak i Geralt oczywiście był przygotowany do walki, ale zaczął walczyć pięśćmi. Zacząłem go <laughs> uderzać pięściami. Może co, coś ja, może nacisnąłem jakiś przycisk, no nie wiem. Eee, możliwe, że to teraz tak myślę, że to ja mogłem coś takiego zrobić, bo, bo w sumie jak schowałem broń, to nadal był w trybie ataku. Eee, nie tak dawno, jak walczyłem przeciwko jakimś tam wilkom. Eee, słuchajcie, no i co teraz tutaj zrobić? Tu już jesteśmy chyba blisko. Jesteśmy chyba nawet bardzo blisko głównej misji, a tutaj mamy jakieś zadanie. No nic, może zagadam z tym człowiekiem i zobaczymy, co. I może gdzieś tu będzie niedaleko, to zrobimy. Eee, zawsze warto zadanie jakieś poboczne zrobić.